Hej, cześć, siemanko. Na wstępie chcemy wam bardzo podziękować, bo kilka dni temu dobiliśmy do 2000 subskrypcji. Dzięki wam nasze filmy, budowle stają się coraz lepsze. Także jeszcze raz wielkie dzięki i oby tak dalej. Ale co by to był za podziękowania bez konkursu? I z tej okazji przygotowaliśmy dla was mały konkursik. Każdy może w nim uczestniczyć. Wystarczy stworzyć fan arta związanego z naszym kanałem. Może to być rysunek, grafika, cokolwiek. Liczymy na waszą pomysłowość. Lub jak ktoś nie umie rysować, aby chciał coś wygrać od nas, a o nagrodach powiem za chwilę, to może stworzyć coś kreatywnego w Minecrafcie. Coś, co nas zaskoczy, coś kreatywnego. Dobrze. Osoba, która zajmie pierwsze miejsce, będzie mogła sobie wybrać jedną z trzech nagród. Druga osoba jedną z dwóch nagród, które pozostaną, no i trzecia osoba dostanie to, co zostało. A do wygrania jest nasza paczka modów, skonfigurowana już pod serwer, także w całej paczce znajdziecie pliki i instrukcje, jak tą paczkę modyfikacji zainstalować oraz folder z serwerem. Druga nagroda to paczka naszych budowli, których nigdzie nie znajdziecie i możecie je dowolnie wykorzystywać i modyfikować do własnych potrzeb. Oraz nagranie z nami odcinka, z czego tylko będziecie chcieli. Dobrze, to tyle o konkursie, a to co teraz widzicie to timelapse z budowy murów, no tak o for fun. I jeszcze zapraszamy Was na naszego Facebooka, link będzie w opisie, do lajkowania filmików i komentowania ich. Jeszcze raz wielkie dzięki i trzymajcie się. Na razie, cześć.